Wędkarstwo na zakazie. No są bolenie w siateczce, jakie ładne. O, tam wziąłem. Jest. Raz, dwa, trzy, no takie po 70 cm rybki. A ryba wzięła na przynętę, którą na bolenia byście założyli w ostatniej kolejności. Jest, widziałem go. Widziałem go. Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, pamiętacie ten widok? Dolnośląski trip wędkarski. Kiedyś to były filmy na YouTubie, teraz to nie ma filmów. No nic, szykujemy się z kogutkiem na bolenie, zasuszamy nad Nysę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kogutek gotowy? Chyba w kiblu. Dzień dobry, kogutku. Jak się spało? <laughs>
Nie, no dobrze się spało.
Jak nastawienie? Jak nastawienie na bolenie, powiedz? Czy będą brały?
Dobrze się... To się okaże. To się okaże.
Się okaże się.
Zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Miejmy nadzieję, że będą brały te wstrętne, paskudne bolenie. No ale niestety wczoraj to za dużo ich nie widzieliśmy.
No właśnie, bo wczoraj, jeśli widzieliście, oglądaliście poprzedni film, to wczoraj sobie już obejrzeliśmy miejscóweczki, wytypowaliśmy najlepsze. No i niestety taka najbardziej atrakcyjna miejscówka, gdzie tych boleni jest najwięcej, to najbardziej mi przypomina kanał Żerański, mi się w ogóle nie podoba, no ale zobaczymy. A z dzisiejszego filmu dowiecie się oprócz tego, jak nam poszło na rozpoczęciu 1 maja, to dowiecie się również, jak wyglądało rozpoczęcie na Wiśle, na Odrze. Troszeczkę kumpli podpytamy, którzy łowią, jak to ogólnie wygląda przy tej niskiej wodzie, którą mamy. Więc zapraszam do oglądania. I to też było wszystko pod wodą, tak? Kogut?
Tak.
Ja pierdzielę. Kurczę, że ty się nigdy nie dowiedziałeś, czy tu są pstrągi, kogut. Ja tu się dziwię. No zobacz, jaki odcinek leśny.
Nie no, tutaj to nie ma raczej pstrąga.
Piękna rzeczka. Nie ma?
Raczej nie.
Ale, bo to by się tak wydaje, czy co?
Jakaś jest w ogóle...
No nie, może <laughs> tutaj to może faktycznie nie. Ale się już widzowie jaram. Co nam ten dzień przepiękny przyniesie? Czy nam coś przyniesie w ogóle?
Co, od razu lecimy na ten przelew, czy chcesz tutaj?
Nie wiem, no zobaczymy. Łowią bolenie na przelewie? No łowią. Słuchajcie, łowią. Ale tu zajebiście jest.
Ty, to Krzysiek przecież MRBites tam jest.
Tam jest Krzysiek?
MRBites! Co ty tam robisz?
Biorą bolenie, Krzysio? Nie?
Ale były brania, no to elegancko.
Cztery brania. To faktycznie nie biorą.
Ty, będą nam tu rzucać, dziady.
Co?
Chodź, a tam, na ten, tam napływ zrobimy tutaj, widzisz? Co mieli? Ten jak leci, jaki wariat! Cztery brania słyszał mieli i zwariował kogut.
Cztery brania.
No dobra. Troszkę tu niewygodnie się będzie rzucać, ale damy radę. O, tam wziąłem. Jest. Ach, ach, jak mi strzelił, kurwa. Widziałeś, Krzysiek? Jak mi zapierdzielił? Aj, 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 aj. Ach, kurwa. Był pierdzielony, ale się nie delikatnie biorą. Niestety jak się prowadzi woblery z nurtem, to trzeba pamiętać o tym, aby jednak tego bolenia dobrze, dobrze zaciąć, bo on potrafi puknąć, kurna, i się niestety za cholerę nie wciąć. Ojej, ojej, widzieliście to, widzieliście to, widzieliście to, <laughs> widzieliście to, jak tu boleń odszedł, ja pierdzielę. Ładna rybka odeszła, nie zdecydował się skubany. Oj, pływają, pływają, tu są aktywne. Aż stamtąd go wyciągnąłem tutaj, pod sam ten przypłynął. Tu też się te bolenie podchlapują. Poszedłem troszkę wyżej, tutaj mamy, zobaczcie, zaporę już. Tylko że tu jest płycej. Tu już mi się tak nie podoba, tu jest płytko. No jednak te bolenie lubią, jak jest troszkę wody. Ja pierdzielę, no dzieje się, moi drodzy, dzieje się. Ja to się kogut dziwię, powiem ci, tobie, że ty za tymi boleniami tutaj więcej nie chodzisz w ogóle.
No. No bo to...
Taka fajna woda. Znaczy, no ten odcinek no kill, no to dobrze, no jest schodzony, pokuty, ale teraz polecimy na dziki fragment rzeki, gdzie jest dużo mniej wędkarzy i może tam te ryby nie będą tak skute. Mamy informację, że to nie jest dobry poziom wody na bolenie na dzikiej rzece, że tej wody jest za mało, ale może tam, no wiecie, gdzieś po tych żwirówkach, w jakichś dołkach, może te ryby stoją, no bo tutaj to mi się wydaje, że ich jest od groma. Naprawdę jest od groma. Jak przyszliśmy, to był taki moment, że naprawdę się działo. Te rybki wychodziły, no ja miałem tak, dwa strzały i jedna naprawdę piękna ryba odprowadziła mi cykadę pod sam brzeg. Tylko widziałem, woda się podniosła i zawirowała. Mówię, ale gruby kaban, fajnie. A u ciebie?
No ja miałem trzy brania, jedno takie bardzo dobre, że aż mnie wystraszył, że podskoczyłem prawie.
Bo ty taki strachliwy chłopak jesteś ostatnio.
Ale się nie wpięła się ta ryba, a... I miałem dwa odprowadzenia takie, że wiesz, falka szła normalnie za woblerem, nie?
No i pięknie, fajnie.
To z jednego miejsca.
No to lecimy dalej. Przepiękny odcinek rzeki.
Naprawdę fantastyczny. Ale ja bez dotyku w ogóle, bez kontaktu, nic nie widziałem. Kogut, miałeś coś? Kogut! Kogut też nic nie miał. No piękna dzika rzeka. Ludzi tu chyba za specjalnie nie było, tak mi się wydaje. Znaczy ślady są, że chodzą. Ale na pewno mniej niż tam, gdzie byliśmy na początku. Nie no, rewelacja. Martwię się tylko szczupakami, bo tu kiedyś byłem już. I złowiłem fajnego bolenia w tym miejscu. Zresztą tam troszkę niżej. Ale oczywiście szczupaki mi też przynęty zjadły. O, one lubią stać na takich, no, takich spowolnieniach tam właśnie widzicie. Nurt tam się zaczyna, o. Jakieś kamyczki. No tutaj żeśmy je kiedyś obserwowali, jak była czysta woda, jak one stały. No to właśnie była rynna, było wyjście na piaseczek ze stojącą wodą, że taka zatoczka i one w prawie tej stojącej wodzie sobie stały, odpoczywały skubane. No a dzisiaj woda kakaowa, nic nie widać, więc nie poglądamy sobie boleni niestety. Coś tu goniło rybki, to takie niemałe rybki. No tutaj nie wiem, czy to płotki były, czy jakieś inne cholery. Ale uciekały, kurna, takie rybki całkiem większe. Co się tu goniło? Ciekawe. Co? Jest, widziałem go. Widziałem go. Widziałem go, moi drodzy. Widziałem malutką zbiórkę. Szybka akcja. No i fajnie, mamy bolenia. I zaraz wam pokażę taką przynętę. Bo wcale nie na boleniową. Ładna ryba. Zobaczcie, piękna ryba. Moi drodzy. Zobaczcie, piękny, piękny boleń. Piękny boleń majówkowy. Taki o. No, no. Płyń se, płyń, taryku, płyń. A jeśli chodzi o przynętę, zwykły, sandaczowy, jasny glok. W takiej kakaowej wodzie w sam raz. Jeszcze tak szybko wam powiem w ogóle, dlaczego takiego woblera założyłem. Jak byliśmy rano tam na tym no-killu, no to no, miałem brania i ryba mi przypłynęła za przynętą, więc widać, że one chcą, tak? Są głodne, chcą coś zjeść. Tylko cykady na taką niewielką wodę zazwyczaj są za szybko prowadzone. No cykada jest fajna, jak się dają po skosie rzucić, jak ona sobie będzie schodzić z nurtem, jak gdzieś tam czasami się dają przytrzymać i tak dalej. A tutaj jest strasznie płytko, No i to stwierdziłem, że trzeba po prostu dać im coś takiego, co one będą miały szansę schwytać. No tym bardziej, że chcą żreć. A tym bardziej właśnie na początku sezonu to, że to jest normalnie pracujący wobler, to im zazwyczaj to po prostu nie przeszkadza. Czasami też jest fajnie wiróweczką spróbować, wahadłówką. To też pamiętajcie, że to nie musi być tylko i wyłącznie typowo, klasycznie wobler boleniowy z prostym sterem, bo one inne przynęty też zeżrą. Ja podejrzewam, że jakbym tam gumę puścił na 2-gramowej, 3-gramowej główce i przytrzymał kij w górę, to tą gumę też by ten boleń opierdzielił. No tak mi się wydaje, to byłoby trzeba sprawdzić. A ogólnie zobaczyłem w tamtym warkoczu, jak widzicie ten żwirek, się warkoczyk zaczyna na przełamaniu, jedna rybka wyskoczyła. Mówię, o, kolego, zapraszam. Zapraszam. No i się zaprosił. Kurde, tutaj to normalnie śmierdzi bolenie masz. No ciekawe, ciekawe. Czy coś tu zagryzie? Ups. Zaraz się przekonamy. Kamilku, jak tam rozpoczęcie nad Wisłą?
No wiesz co, szału na razie nie ma.
Nie ma.
Spadła mi bardzo ładna ryba, taka z 70 z plusem myślę, przy pontonie.
Aha.
Łukasz miał odprowadzenie, mieliśmy jeszcze po jakimś puknięciu, no i mieliśmy po dużej najechanej rybie, ale nie wiem, czy to był albo sum, znaczy Łukasza to raczej sum był, a u mnie to nie wiem, czy nie jakiś karp.
Aha. Ale w ogóle widać jakieś ryby na Wiśle?
Nic, zero.
Nic. Pustynia.
Pustynia. Wczoraj wieczorem jak się rozbijaliśmy, to na wieczór, jak już słońce zaszło, szarówa się robiła, to się odpaliły na 15 minut.
Okej. Aha, no ciekawe.
No ale nie łowiliśmy, no bo wiesz, bo wczoraj jeszcze nie można było, więc tylko sobie popatrzyliśmy. No i dziś mamy zamiar na to miejsce wjechać na wieczór.
No to my tak samo. Wczoraj żeśmy łazili za klenikami, żeśmy oglądali co i jak, a dzisiaj od rana mucimy ogólnie. No i mamy troszkę chaszczy. Fajnie. Fajny spacerek ogólnie nad rzeką.
Halo?
Cześć Pawciu.
Siema?
Nad Wisłą jesteś?
Tak?
I co, coś tam jakieś bolenie biorą?
Nie.
Nie. A nie chlapią się?
Nie.
A jesteś w centrum?
Tak.
To lipa trochę.
No lipa.
Dużo ludzi?
No rano było sporo.
Ale co, porzucali, porzucali sobie poszli?
Tak, i poszli.
No tak, niska woda. To wiedziałem, że będzie do dupy.
Znaczy wody przyszło, jest 90, także
O kurda, to przybór jaki gruby. Zawału się nie wylało?
powódź. No prawie.
<laughs>
Dobrze, że ten wał przeciwpowodziowy jest, wiesz.
Okej. No i co myślisz, kogutek? Co dalej będziemy robić?
Srać i drobić.
A ryby?
Nie no, zjemy, napijemy się. Trzeba...
A zobacz, jakie mamy ładne widoki na Otmuchów.
Piękne, piękne.
Trzeba troszeczkę,
Ty, a czemu tam łódka stoi z wędkami?
bo tam sobie łowią białoryb z łódki. A już spinningować jest zakaz, w ogóle nawet z brzegu.
I nie mów, że w nocy też łowią ten białoryb.
I można w nocy, i wszędzie można. I w ogóle to żałuję, że może my żeśmy łódki nie wzięli. I sobie jedną na spławiczek, a drugą na trupka.
Ech. A ja wam powiem, widzowie, że taką mam alergię, bo te trawy tak pylą po prostu. Katar cały czas z nosa mi się leje, paskudztwo. Nienawidzę tego. W ogóle zapomniałem, że mam alergię, bo już dawno nie miałem. Ale strasznie pyli. Tylko zimny browar może mnie uratować. O, jest właśnie. Wasze zdrowie, widzowie. <laughs> Kogutsen, do kogo dzwonisz teraz?
A gdzie już dzwoniłeś?
Dzwoniłem do Majkiego, nie odbiera. Dzwoniłem do Łysego, do Spławika dzwoniłem.
Gugały.
Tak jest. Nie odbiera. Nie będzie info.
Nie lubicie.
Możliwe. Do Laski zadzwonimy. Ciekawe, czy on coś łowi.
Jak boleń. Na boleniach mnie nie ma. <laughs> Jestem na szczupakach, znaczy byłem. Już wróciłem, 2:30 musiałem wstać i byłem w sumie taki rodzinny wyjazd na jezioro.
O. Aha.
I 5 szczupaków, w tym 2 wymiarowe.
No to pięknie. No akurat dzwonię, bo zbieram info o boleniach. Więc jakby nie trafiłeś, ale i tak gratuluję.
A nie, akurat tak się złożyło, że wszyscy spędzamy tu na wsi majówkę i...
No właśnie, tak ostatnio cały czas na wsi. No dobrze, dobrze. To miłej majów...
Ale na boleniach będę niedługo, także dam znać.
To dzwoń, to sobie wyskoczymy gdzieś.
Dobra.
Panie Kogut, na bolenie poproszę.
Się robi się.
Ale na takie, wiesz, grubotłuste, takie naprawdę potężne bolenie.
O jest. To trzeba po boczek jechać jeszcze.
Po cebulę. O, zobaczcie widzowie, jest zapora, jest obręb ochronny. Tutaj po tej stronie już najlepsze miejsca na bolenie. Tylko ta woda stoi jak w kanale żerańskim i to się od razu nie chce. Ja to jednak lubię, jak to płynie trochę. Oczywiście to poradzę sobie na takiej wodzie, to nie ma sprawy. Bo mam przynęty. Nie mam, muszę się wrócić do samochodu. Po plecach, o rany. Oj, tak wypiłem sobie piwerko zimne. I tak człowiek najchętniej to by się zdrzemnął teraz, a nie tam gdzieś rzucał. Poza tym ta najlepsza pora to jeszcze przed nami. O, zobaczcie widzowie. No są bolenie w siateczce, jakie ładne. Raz, dwa, trzy, no takie po 70 cm rybki. Piękne bolenie. Na trupka podobno biorą najlepiej tutaj. No, po co my to ze spinningami? Tu się wydurniamy, jak tu trupka można postawić.
I boleń zre. No i jak bolenie?
Bez brania. Ale chłopaki 4 w siatce mają.
Bez brania? No widziałem piękne, takie pulpety będą zacne. Oni na tego, na trupka łowią, tak?
No. No niestety. <laughs>
No tak, no elegancko.
Niestety.
A tu chlapią się w ogóle trochę?
Nic.
Nic.
Nic, w sumie z 2 godziny jesteśmy.
Mhm.
Kolega sumka przyłowił.
Może wieczorkiem wyjdą, ale łowicie cykatkami z opadu?
Nic więcej. Powierzchnia w toni, trochę cykadami.
Aha.
Ale bardziej w toni pod powierzchnią.
Okej. Kurczę, tak się czasami zastanawiam nad tym wędkarstwem, bo człowiek tak się przejmuje, że o kurde, tu rejestru nie miał gdzie wydrukować, nie ma wypełnionego, coś tam. A tutaj 100 metrów pod zaporą, sumiarze stoją <laughs> na początku maja, powywożone te wszystkie zestawy, zrywki, niezrywki, cuda na kiju. Mają w dupie tam, nikt się niczym nie przejmuje. Ech, kurna, ręce opadają, kiedy to społeczeństwo się zmieni. Pewnie nigdy, nie wiem. Dramat. Chyba trzeba ich rzucać pod zaporę po prostu i tyle. O, dobrze, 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 dobrze. O, teraz może jakiegoś bolenia upolujemy kamerą. No chodzą takie kurna klamoty. O, widzicie? Tam się, o, tutaj, proszę bardzo. O, to bolenie wszystko. Dobre kapcie. O, wiedzą, gdzie se żerować, gdzie są bezpieczne, gdzie ich nikt nie będzie łowił. Bo tam dalej na wodzie to już cisza. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Mówię, nie taka cisza, bo tam dalej to tak te bolenie łowią na trupa. No dziwny taki przepis, że to można w maju na trupa łowić, co nie? Przecież to sandacze to co? Na trupa nie wezmą? No już nie mówię o tych, o sumiarzach. No bo tam niżej sumiarze mają tam powożone zestawy i tak dalej. Tak właściwie w tym okręgu Opole to tak każdy robi co chce chyba. Taką serię można by tu zacząć nagrywać. Wędkarstwo na zakazie. O, no to dobrze by się oglądało na pewno. Więc tak widzowie, ogólnie to powinniśmy łowić do wieczora, no bo najlepsza pora jest przed nami. Te bolenie zaraz powinny sobie zacząć wychodzić. Ale nie możemy, bo kogut musi jechać się pakować. A czemu?
Bo jutro wyjeżdżam do Szwecji, a byłem przekonany, że wyjeżdżam pojutrze.
Dokładnie. I ja tutaj przyjechałem na 2 dni fajnego łowienia z kogutkiem. Mieliśmy dowalić bolenia gnoju. No to taki dzisiaj dzień, taki no wiadomo, rozchodniak, znaczy nie. To taki pierwszy dzień.
No tak, no pierwszy dzień, no to tak poznawanie wody.
A jutro miał być grubo, grubo, ale niestety muszę jutro wracać do Warszawy, bo kogut jedzie do Szwecji, bo jak to się stało, powiedz?
No dobrze, nie ma co marudzić, nie ma co narzekać, nie ma co wywlekać pewnych rzeczy. Po prostu trzeba wracać do Warszawy. A w Warszawie, jak wiadomo, płynie Wisła. I bolenie też w tej Wiśle są. A pewnie łowiliście, to i wiecie, to i napiszcie w komentarzach, jak było pierwszego, jak było drugiego, jak było trzeciego. Czy żeście nałowili tych boleni, czy może w Wiśle, czy może w Odrze, czy może w Warcie. Piszcie mi to w komentarzach, ja to wszystko na live'ach czytać będę. A to na dzisiaj wszystko. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Dziękuję za łapki w górę, dziękuję za komentarze taktyczne dla zasięgu, za subskrypcję. Trzymajcie się na razie. Cześć!